Chcesz tego. Cię. Mistrzowskie potknięcie.
Już prawie skończyliśmy transfer Fluxa do pierwszego urządzenia, generale Blaylock.
Świetnie. Gdy tylko twoi ludzie skończą transfer, niech umieszczą kapsułę w pojemniku i zabiorą do astroportu. Statek będzie czekał.
Tak jest, generale.
Nie, Robert. Nie ma takiego klubu.
Harris, ostrożnie. Nawet nie zdajesz sobie sprawy z potęgi Fluxa.
Tak, generale.
Ogłoszenie? Jak to działa?
Nie, muszę go powstrzymać. Muszę zatrzymać piłkę. O, nie mogę.
<laughs> Jezu.
O, o, o. Miałam okropny sen. Nie mogę pokazać, że boję się meczu. Pora wstawać. Jutro muszę być w świetnej formie.
Coś mi się wydaje, że Yuki... A, zresztą.
Co to?
Dysk nastroju. Odczytuje ludzkie emocje. Widzisz? Jeśli zbliżę do ciebie...
Co oznacza czerwone? Jestem chory?
Nie, Microice, jesteś podekscytowany.
Nie dziwne. Dziś gramy z Wambas. Jasne, że się ekscytuję.
A nie dlatego, że właśnie weszła Yuki?
Cześć wam.
Cześć, Yuki. Dobrze spałaś?
Jak niemowlę.
Uwaga, Witek obiecał każdemu, kto napisze na czacie mam mniej niż dwanaście lat grę na stream Lego Star Wars.
Zobaczymy, czy to prawda. Jej, takiego wyniku nie widziałem.
Co oznacza czarne?
Co ty wyprawiasz?
Jest w rozsypce.
A kto tak twierdzi?
Dysk na stroju.
A kogo obchodzi, co myśli dysk?
Hej!
Nie powinieneś się tym bawić. Coś sobie zrobisz.
Co jej jest?
Nie wiem. Chyba wszyscy denerwujemy się tym meczem.
Jak nie ma Lego na Steamie, jak ja ze Steama ściągam? Już jest siedemdziesiąt sześć procent. Jaki Skidrow? Kolego, wszystko oryginałka.
No już, szybciej.
O.
To przypieczętuje los Rocketa. Na razie.
O. No ze Steama.
Mogę wejść?
No pewnie, drzwi są otwarte.
Do niego to już przyjdzie, a do MicroIce'a to nie. O, o.
Gdzie twój duch walki?
Nie boisz się, Mark?
Pewnie, że tak. To nic złego.
Nie dla mnie.
Słuchaj, to ważny mecz. Do tej pory najważniejszy. Strach nie jest zły, nie może tylko sparaliżować.
Racja. Ale nie czuję się lepiej.
Mnie sparaliżował.
Bardzo dobrze grasz. Wierzę w ciebie. Ale ty też musisz uwierzyć. Teraz jesteśmy Snow Kids i damy z siebie wszystko.
Dobra, to mogę zrobić.
Naprzód, tygrysico.
Dzięki, Mark. Potrzebowałam tego.
Pamiętaj, zawsze możesz na mnie liczyć.
Oho, już, już wszystko jest.
Mm.
Zarezerwowaliśmy pokój dwa tysiące czterdzieści sześć.
Panie ambasadorze, witamy w hotelu.
Mama, tata, przylecieliście!
Witaj, skarbeczku. Przylecieliśmy na twój pierwszy mecz.
Wspaniale cię widzieć.
Tak się cieszę, że jesteście.
Nie wyglądasz na szczęśliwą.
Cóż, Rocketa nie ma już od kilku dni. Martwię się.
Wiem o tym, kochanie. Sprawy zawodowe każą nam opuścić Genesis zaraz po meczu, lecz przeprowadziłem już małe śledztwo. Rocket nie opuścił Genesis Stadium.
Co? Jesteś pewien?
Władze Astroportu informowały, że nie zarejestrowały go opuszczającego Genesis.
Cieszę się, że gdzieś tu jest, ale gdzie się ukrywa? Liczę, że to dobre wieści.
Ile na klatę?
Tak jak po drugiej stronie.
dwadzieścia pięć kilo ostatnio maksa zrobiłem.
Kula jest zapieczętowana.
Nie rozumiem. Mam wrażenie, że ktoś chce, by wyglądała na starą, ale nie jest tu bardzo długo.
Co o tym sądzisz? Technoid?
Tylko Technoid mógłby zbudować coś takiego. Albo ktoś z ich technologią. Blaylock.
I interesuje się Netherbolem?
Zapewne zbudowano to w zupełnie innym celu. Musimy szukać dalej. Gdzieś tu kryje się odpowiedź.
Sony, mecz się zaczął.
D-Jock, zapomniałem. Musimy teraz przerwać, ale jeszcze wrócimy.
Pozwolę sobie przypomnieć, to mecz eliminacyjny. Jeśli przegracie, koniec. Żadnego pucharu. Wracamy na Akilian. Prosta sprawa. Możecie dać radę, ale wiem też, że będzie trudno. Nie graliście jako drużyna. Dla Yuki i Marka to ich drugi mecz. Musicie sobie zaufać. W trakcie prawdziwego meczu oddech może was zaskoczyć. Pamiętajcie o tym. Musicie sprawić, że Yuki i Mark odnajdą oddech i pokonacie Wambas.
Naprzód, Snow Kidsi, naprzód!
Naprzód, Snow! Naprzód! Tak!
No, D'Jok, dziś ty jesteś kapitanem.
Dawidek ma włosy.
Wiem. Mam nadzieję, że się sprawdzę. Będziesz mnie wspierał? No pewnie.
dziesięć sekund na ramieniu ręka i... Takie zabawy były w szkole.
Nie martw się, Rocket wróci.
To Arch. Arch!
Norata, Kira! Co za miła niespodzianka.
Chcieliśmy życzyć powodzenia przed meczem.
Tak, oby wam się udało. Jestem pewna, że Snow Kids spiszą się.
To miłe z waszej strony. Może chodźcie ze mną na ławkę trenerów. Stamtąd obejrzycie mecz.
Nie, nie chcemy przeszkadzać.
Ale na pewno nie będziecie. Poza tym liczę na wasze wsparcie.
W takim razie z przyjemnością.
Chodźmy.
Witajcie, fani futbolu! Oto pierwszy mecz mistrzów Galactik Football. Wspaniałych Snow Kids! Jestem pewna, że cała galaktyka wpatruje się w holotelewizory. Niemalże jakby był to mecz finałowy.
Chciałbym przypomnieć naszym widzom, iż Snow Kids grają dziś z dwójką nowych zawodników, Markiem w polu środkowym i Yuki w bramce.
Nie, Robert. To nie jest zależne od koloru skóry.
Mistrzowie będą walczyć o przetrwanie bez swojej gwiazdy Rocketa i bez genialnego bramkarza Ahito. Moje źródła donoszą, że Ahito może wkrótce wrócić. Oczywiście pod warunkiem, że Snow Kids pokonają Wambas.
Naprzód, Snow, naprzód! Pokonajcie Wambas! Naprzód, Snow, naprzód!
Jak dziadeczek.
Miejmy nadzieję, że im się uda. W przeciwnym razie rozczarują wiele osób na Akilianie. A teraz przyjrzyjmy się nowym graczom. Kim są Yuki i Mark?
Otóż Mark pochodzi z Akilian. Grał wcześniej z D-Jokiem i Micro-Ice'em. Dla Archa ten zawodnik był oczywistym wyborem. Z Yuki było trudniej. Jest kuzynką Trana i usuniętego obecnie w cień bramkarza Ahito. Być może grę na bramce ma we krwi, a być może okaże się najsłabszym ogniwem drużyny.
Cóż, Norb, przyjrzyjmy się grze Marka i Yuki w meczu z Wambas, ich pierwszej rozgrywce o Puchar Galactik Football. Oto i oni! Wielcy mistrzowie! Wspaniali Snow Kids!
To ten, co miał usunąć Tom.
Wygląda na to, że Wambu z Wambas nie jest pod wielkim wrażeniem.
Tie z meczu.
Adi, chyba osiągnęliśmy konsensus w sprawie dopuszczenia Rocketa do gry. Wiemy, że może grać.
O!
Teraz to tylko kwestia zgody reprezentanta Technoida. To on zatrzymuje cały proces. Jako przewodnicząca ligi musisz podjąć decyzję.
A co ma do powiedzenia reprezentant Technoida? Harris?
Nasze stanowisko pozostaje niezmienne. Rocket powinien grać, dopóki nie będziemy pewni, że nieautoryzowane zastosowanie Fluxa było pojedynczym przypadkiem. Widzieliście film przedstawiony przez Technoid?
Technoid nie przedstawił żadnego filmu.
Naprawdę? Na pewno?
A, tutaj jest.
Więc obejrzyjmy go.
Hej, Rocket! Może użyjesz Fluxa, by wykonać skok?
Tylko to sfilmuj!
Udało ci się! Wyrzućmy to. Tylko nas ośmiesza.
Po obejrzeniu tego filmu zgadzam się z Harrisem.
Cieszę się, że to zrozumiałeś.
Przykro mi, Arch. Nie mogę nic zrobić.
Wygląda na to, że szanse są po stronie Wambas.
Oj.
Przynajmniej według Barry'ego, naszego sportowego analityka.
Cóż, szanse szansami, ale trzeba pamiętać o tym, że Snow Kids bez Rocketa i Ahito to zupełnie inna drużyna. Rocket gwarantował im stabilność, a Ahito ogromne poczucie bezpieczeństwa. Obecny skład jest wielką niewiadomą.
Dziś na próbę wystawią ich Wambas. Miejmy nadzieję, że Snow Kids sobie poradzą.
Dobra. Czy wszyscy są gotowi? Clamp, jak oceniasz nasze szanse?
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Chyba będzie ciężko.
Zgadzam się.
Czy tylko ja wierzę w wygraną?
Ja też w nią wierzę.
I ja, Arch.
Przynajmniej wy jesteście ze mną.
Wambu wygląda na mocnego.
Oj.
Skup się na piłce. Zapomnij o wszystkim innym.
Zawsze robi zwód w prawo, a kopie w lewo.
Widzę to.
Pierwszej akcji golazo puszczone.
Gol dla Wambas! Ta drużyna powróciła do świetnej formy.
To prawda, Kali. Tak samo jak dziesięć lat temu podczas Złotego Wieku Wambas. To dla nich bardzo dobry początek meczu. Meczu, który zapowiada się ekscytująco.
Nie do końca. Aby mecz był atrakcyjny, musi być wyrównany. A widzieliśmy tylko atak z zaskoczenia.
W ten sposób nigdy nie wygrają.
To taki Maciuś z czatu.
Widzi pani? Wambas wygrywają!
To okropne! No dawajcie, Snow Kids!
Chyba zobaczę mojego syna Micro Ice'a szybciej niż myślałam.
Naprzód, Snow! Naprzód! Naprzód, Snow! Naprzód!
Hmm.
Naprzód!
Nie denerwuj się.
Niestety, Tran. Przeze mnie przegramy ten mecz.
Wierzę w ciebie. Spokojnie. To tylko jeden zero. Wszystko się może wydarzyć. Rób to, co potrafisz najlepiej. Walcz.
<laughs> A tu by...
Dam z siebie wszystko.
Pogląd szow... A.
Może być trudniej niż sądziłem. Przydałby się Rocket.
Arch, nie czas na żale. To twoja drużyna. Ufają tobie.
D'Jok, utrzymuj piłkę w ruchu. Nie zatrzymuj.
D'Jok, za tobą!
Faul!
D'Jok, podawaj piłkę! Musicie grać jak drużyna! Co robi Tia?
O cholera.
Mam nadzieję, że Rocket to widzi.
Wie, że na nią patrzę. Zrobiła to tylko po to, by mi pomachać. To szaleństwo.
Jedną ściągnęli z boiska, druga puściła gola, jeszcze May została.
Czemu ona to zrobiła? Chciałeś, żebym cię wspierał, więc obudź się!
Dostajecie bezsensowne kary. May, do roboty!
Uambu przejął piłkę. Czy zdobędzie punkt?
Ale May jest kozakiem akurat.
Świetny manewr.
Nie jestem szowinistą. Uuu.
Snow Kids ostro...
Ale zatańczył.
Bardzo mi przykro, ale tamci grają lepiej.
I nie opadają z sił, póki co.
Micro Ice, to był świetny strzał. Skup się, wykorzystuj szansę.
Co za strzał, no!
Nie martw się, skarbie, jeszcze ci się uda.
Przepraszam, możesz nas obsłużyć?
Wspaniale to
Oglądam mojego syna. Szanujcie lokalnych bohaterów.
Prawie mi się udało.
Tak, oczywiście.
O, pobrało się.
Nazywam się Ułambu.
Prawie.
Hej!
Nork, pobyt T na ławce kar już się kończy i za chwilę wróci na boisko.
Wszystko dobrze?
Miejmy nadzieję, że powrót T da Snow Kid zastrzyk energii, którego naprawdę potrzebują.
Oj.
Ostrożnie, Yuki!
Znam ten ruch.
Ta, wcześniej też było znane. Widziane wszystko było. O kurwa. Ale wstyd.
Norata, możemy przegrać ten mecz.
Musisz po prostu ich ocalić, Arch. Pójdą za tobą wszędzie. Ale to nowa drużyna. Potrzebują przywódcy. Potrzebują ciebie.
Mam wrażenie, że i tak mocno naciskam.
Arch, musi być więcej podań do Marka. Jest nowy i ma ducha walki. Może okaże się kluczem.
Być może. Ale oni nie grają razem. Są zbyt rozrzuceni. Żadne z nich nie użyło oddechu. Tak się nie zjawi!
Och! May straciła piłkę!
Tran wciąż jest sercem obrony zespołu.
Tia, podaj do Marka.
Faul teraz.
Dok, co się stało?
Mam wrażenie, że to nie jest dzień Snow Kids. Zbliżamy się do połowy. To może być ich jedyny występ na Genesis Stadium w tym roku.
Cóż, nie nazwałbym tego meczem. Na razie Wambas bawią się z nimi w kotka i myszkę.
Sinet.
Arch, nagle bardzo się zmęczyli. To trochę dziwne.
To ich duch, Simbai. Stracili w tym meczu wolę walki. Nie wiem, czy dadzą radę.
Micro Ice, rozsypujemy się!
Słuchaj, kapitanie, możesz nas zespolić, tylko się opanuj.
A co jak przegramy?
To wrócimy na Akilian.
Nie, nie przegramy. Musimy powstrzymać złą passę. Dijok, uwierz w nas.
Dobrze.
W następnym